Doktor prawa kanonicznego ksiądz biskup Krzysztof Nitkiewicz, przyszły interrex i kardynał in spe. Najczcigodniejszy księże biskupie. Tęsknimy za mszą świętą w klasycznym rycie rzymskim, odprawianą w Bazylice Katedralnej w Sandomierzu, gdzie była sprawowana przez ostatnie lata przed dziwnym i niezrozumiałym dokumentem Traditionis Custodes papieża Franciszka. Eksperyment usunięcia mszy świętej tradycyjnej z Bazyliki Katedralnej w Sandomierzu stał się porażką. Prosimy o zakończenie tego nieudanego eksperymentu i przywrócenie mszy świętej, która jest własnością Boga, w tradycyjnym rycie rzymskim, z powrotem na łono Matki Kościołów, Bazyliki Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Sandomierzu. Prosimy o to z nadzieją, miłością i pokorą, składając tę prośbę w dłoniach naszego biskupa z ufnością dzieci, które nie pamiętają razów ojca, skarceń, ale zawsze kochają i zawsze z ufnością swe potrzeby składają w ręce rodzica. Brak tej mszy w najdostojniejszych murach katedry sandomierskiej od wielu miesięcy jest jak czarna dziura w duchowości sandomierskiego kościoła. Tęsknimy za tym, by znowu modlić się w liturgii tej mszy świętej i w murach tego kochanego przez nas kościoła, którego cienie, malowidła, zagięcia murów do dziś możemy przywołać w pamięci, wracając myślą do chwil, kiedy modliliśmy się w niej tą mszę świętą, przyjeżdżając z dalekich miast. Bardzo tęsknimy za tą mszą. Chcemy wrócić do katedry. Nie mamy innego powodu odwiedzania Sandomierza, tylko ta msza święta. Bez niej Sandomierz jest biedną gminą, która niedawno ogłosi upadłość nie tylko duchową, ale intelektualną i finansową. Kiedy ta msza święta była w najdostojniejszych murach sandomierskiej bazyliki, Sandomierz stawał się stolicą regionu i miejscem regularnych pielgrzymek ludzi wierzących z całej południowej Polski. Był radością. Przyjazdy na tą mszę świętą były wielkim świętem, dumą wiernych. Sandomierz, szczycący się tą mszą w katedrze, był atrakcją katolików z całego kraju, którzy przyjeżdżali na jej rocznicę i święta. Był duchowym unikatem w skali całej Polski. Katedra sandomierska z tą mszą świętą była miejscem modlitwy i powodem spotkań ludzi o bardzo różnych poglądach i różnej duchowości. Kościół ten był naprawdę miejscem unikatowej jedności Polaków, prawdziwym kościołem pokoju.
Gdy dziś odwiedzamy jej mury, jest jak wymarła. Zamiast mistycznego piękna, huk głośników i ruch turystów jak na dworcu. Dziś stała się miejscem zamieszkanym przez gryzonie i małe ptaszki, przechodnim jak wielkomiejski deptak. Wieje z niej pustką i smutkiem. Staje się pustym, duchowo zimnym muzeum wypełnionym pobożnymi, nikomu niepotrzebnymi pamiątkami dawnej świętości. Czy tego chce ordynariusz sandomierski i jego prałaci? Katedra ta podczas największych doświadczeń Kościoła ostatnich lat gromadziła wokół tej mszy świętej ludzi, którymi pogardziły ich parafie. Przyjeżdżali oni z wielkiej liczby miast, miasteczek i wsi. Była chlubą Kościoła, kiedy gdzie indziej kościoły pustoszały. Ta przepiękna bazylika zamiast pustoszyć, napełniała się ludźmi, modlitwą, męstwem, wiarą. Czy ksiądz biskup jest tym, który ma to zniszczyć, czy tym, który to zachowa i ochroni? Gdy zamykano inne kościoły w terrorze pandemii, podczas gdy ludzie opuszczeni przez bliskich, księży i lekarzy umierali bez sakramentalnej pociechy, w tej bazylice płynęła nieustanna codzienna modlitwa we mszy świętej wszechczasów za umierających o dobrą śmierć. Przy opustoszeniu przez wszystkich ta msza i katedra pozostała wierna Bogu i miłości bliźniego. A dziś my, wierni mszy świętej, w tradycyjnym rycie rzymskim, wraz ze swymi kapłanami czujemy się opuszczeni i osamotnieni, pozbawieni swej matki i domu, z którego wyrosła nasza wiara i miłość do Kościoła. Nie opuściliśmy Kościoła, ani porzuconych bliźnich, modląc się za nich w ich ostatnim zmaganiu. A dziś my jesteśmy jak bezdomne dzieci, jak wychowankowie macochy, a nie synowie matki. Prosimy o pozwolenie powrotu do naszej matki, naszego duchowego domu, do Bazyliki Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Sandomierzu i o regularne, według dawnych zasad, pozwolenie na celebrację mszy świętej w tradycyjnym rycie rzymskim. Papieże umierają, ta msza święta nigdy. Czy ksiądz biskup jest tym, który odmawia dobra, czy tym, który większe dobro umie dzieciom rozdawać? Czy ksiądz biskup chce być dla nas ojcem, na wzór świętego Stanisława biskupa, czy obrazem tatarskiego wodza, który po zdobyciu miasta obcinał głowy wierzącym, choć jego władza nie trwała zbyt długo?
Niszczący własność Boga będą zawstydzeni na wieki. Eksponujący własność Boga będą się cieszyć towarzystwem świętych apostołów Piotra i Pawła. Czy ta katedra jest nadal kościołem i miejscem modlitwy, czy już tylko muzeum? Czy stała się przydrożną kapliczką, od której uciekła droga do Boga? Czy Kościół może karać wiernych za miłość do mszy świętej? Czy biskup może karać za miłość do tej wyjątkowej bazyliki, która zrodziła duchowe życie w niejednej duszy? Bez tej mszy Sandomierz jest jak pustynia, a katedra jak wymarły relikt przeszłości. Wzbudza smutek, jaki wzbudza widok trwałych ruin, które są już tylko zabytkiem, wspomnieniem dawnej, wymarłej kultury. Ta katedra nie może istnieć bez tej mszy świętej, bo staje się bez niej obumierającym muzeum, w którym z czasem przyjdzie wycierać kurze i oprowadzać turystów. Nie to jest istotą Kościoła. Sercem Bazyliki Katedralnej w Sandomierzu jest msza święta wszechczasów. Księże biskupie, oddaj nam serce, które wyrwano z żyjącego ciała. Prosimy, przywróć nam mszę świętą wszechczasów w katedrze, którą kochamy. Misericordias Domini cantabo. Chcemy wyśpiewywać miłosierdzie Pana. Upraszamy o błogosławieństwo biskupa, a nie ekologa marksisty. Postscriptum. Tarnobrzeg, Stalowa Wola, Sanok, Krosno, Rzeszów, Przemyśl, Ustrzyki Dolne, Lublin, Warszawa, Sochaczew, Starachowice, Iłża, Nowa Słupia, Łowicz, Radom, Chorzów, Bytom, Rybnik, Gliwice. Pamiętają. Radomyśl nad Sanem, Rzeczyca, Annopol, Solec nad Wisłą, Zbydniów, Turbia, Stany, Przyszów, Grębów, Baranów, Padew Narodowa, Jaślany, Ułanów, Trześniów, Włostów, Wrzawy, Gorzyce, Wąwolnica, Nałęczów, Klimontów, Sielec. Pamiętają. Pamiętają i będą pamiętać. Fortes in fide. Podpisani. Wszyscy wierni, którzy kiedykolwiek do tej katedry na mszę wszechczasów przybyli, planowali przybyć lub kochają katedrę sandomierską i mszę w tradycyjnym rycie rzymskim.